Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale Red Viridi. Taki sam kanał znajduje się na moim Instagramie, dlatego jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, to serdecznie Cię tam zapraszam. Ja mam na imię Ewelina i w dzisiejszym spotkaniu opowiemy sobie o pełni Księżyca z zaćmieniem w znaku Byka, która już, już przed nami dwudziestego ósmego października. I yy, podzielę opowiadanie o tych właśnie znakach zodiaku, podzielę na trzy części, w każdej części po cztery znaki zodiaku, aby każdy mógł super szybko, fajnie siebie odnaleźć. Także pierwsza część oczywiście będzie zawierać informacje na temat baranów, byków, bliźniąt oraz raków, więc dzisiaj właśnie o tym posłuchacie sobie na tym podcaście. Jak już wspomniałam, dwudziestego ósmego października będziemy mieli zaszczyt, że tak powiem, uczestniczyć w pełni księżyca z zaćmieniem księżyca w znaku byka. I zaćmienie to jest bardzo ważne, ponieważ ono kończy taki cykl zaćmień, który rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I to był cykl zaćmień takich skorpionowo-bykowych, można powiedzieć, bo właśnie w tych osiach rozgrywały się te zaćmienia i były rozdawane karty podczas właśnie tych zaćmień. I teraz to dwudziestego ósmego października zaćmienie zakończy ten cykl, więc ogólnie takim hasłem, jakim, jakim możemy określić to zaćmienie, jest zakończenie. To będzie czas zakończeń, czas pożegnań, pożegnań się, ale już takich konkretnych i tu już nie będzie półśrodków. Tu nie będzie zastanawiania się, tu będą już po prostu konkretne, konkretne decyzje. I dzisiaj, teraz, w tym momencie skupimy się właśnie na czterech znakach, o których powiedziałam, na, by, na ym, baranie, byku, bliźniętach oraz raku. No i zaczniemy sobie od bliźniąt. A więc tak, drogie bliźnięta, Wy to możecie czuć, że tak wręcz coś będzie miało pęknąć w Waszej obecności albo w Waszym życiu, jakby miał zostać u Was osiągnięty jakiś taki moment kulminacyjny. Będzie to dla Was zapewne podróż podróży, podróży, która zaczęła się dla Was w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I Wy wręcz możecie chcieć zmian, Wy wręcz możecie chcieć tych, zakończy, tych zakończeń po tym, bo mimo wszystko Wy, kurczę, barany, mieliście takie dosyć ciężkie te prawie dwa lata. I dla Was to będzie taki czas zakończeń, ale aby otworzyć się na to, co nowe. Może Wam również towarzysy, towarzyszyć taka zmienność emocji. Możecie również zastanawiać się nad Waszym takim rozwojem duchowym i szukać wyciszenia w tym czasie. Barany mogą mieć również tendencję do stawiania siebie w takiej pozycji ofiary w tym czasie i obwiniać innych o wszystko, dlatego kłótnie, zatargi, jakieś tam ciężkie wymiany zdań mogą być bardzo u Was możliwe. Przeanalizujcie proszę, jakie zmiany w Was zaszły od tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i bądźcie wdzięczni również za to, czego Was ten trudny czas nauczył.
Byki. Byki to jeden ze znaków zodiaku, który może najmocniej odczuć to zaćmienie, ponieważ odbywa się ono właśnie w znaku byka. I tutaj będzie to dla Was czas na zastanowienie się, czy podoba Wam się miejsce, w którym teraz obecnie się znajdujecie, w którym teraz obecnie jesteście. I Wy nie możecie wymuszać zakończeń, rozwiązań pewnych spraw, które wydarzą się w tym czasie, ponieważ dla Was wydarzy się wszystko to, co po prostu musi się wydarzyć. I Wy ym, mogą się pojawić takie myśle, myśli, przemyślenia odnośnie tego, co wydarzyło się od tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No bo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Wy pracujecie nad pewnymi sprawami i dla tych spraw nadchodzi również ich punkt kulminacyjny. To będzie dla nas, dla Was bardzo mocno transformacyjny czas i mogą pojawić się u Was również wydarzenia zmieniające Wasze życie. I uwydatnią się również Wasze relacje, a konkretnie te, które są dla Was mocno obciążające. Możecie po prostu dojść do wniosku, że z jakiejś relacji chcecie zrezygnować, ponieważ ona jest dla Was tak bardzo psychicznie, emocjonalnie, energetycznie obciążająca. Bliźnięta. Wy z kolei odkryjecie jakieś tajemnice i pewne rzeczy, takie, które do tej pory były dla Was zamknięte, niedostępne i właśnie te sprawy zostaną obnażone i mogą to być naprawdę bardzo grube tematy. Mogą wyjść na jaw również pewne takie mroczne rzeczy i jakaś wręcz potężna tajemnica może się Wam ujawnić, może się Wam ukazać prawda, ale dzięki temu będziecie mogli pójść do przodu. To tak z tej strony, ale z drugiej strony, jeżeli Wy macie jakieś potężne tajemnice, które skrywacie, również mogą one uzyskać, uzyskać, ujrzeć światło dzienne. I to będzie dla Was bardzo, bardzo intensywny czas. Ale jak wiadomo, czas odrodzenia, a każde odrodzenie wy-, wymaga wręcz ujawnienia prawdy i pogodzenia się z nią, z nią. Dlatego, drogie bliźnięta, po prostu zachowajcie spokój, praktykujcie wdzięczność za to, co do tej pory otrzymaliście od wszechświata i przede wszystkim zadbajcie o siebie i taką ciszę, taki spokój dla siebie. Raki. Dla Was, drogie raki, tematem przewodnim, nie zaskoczę Was tutaj, będzie zamykanie spraw oraz totalne zakończenie. I możliwe, że będziecie musieli w tym czasie odbyć jakieś bardzo trudne rozmowy. Możliwe również, że będziecie musieli postawić pewne granice, ale i również bronić takich waszych y, wartości, których wyznajecie, bo ktoś może chcieć je złamać. Ale i nie dajcie się sprowokować, drogie raki, w tym czasie, ponieważ każdy konflikt, w jaki wy wejdziecie, może być ciężki dla Was do ogarnięcia, może zakończyć się tak nie do końca dobrze i może być długotrwały. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Jutro zapraszam Was na kolejny podcast, który będzie dotyczył kolejnych czterech znaków zodiaku. Do usłyszenia.